Siemanko kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam pokazać bardzo krótki filmik pokazujący samicę Grammostola pulchripes oraz jej potomstwo. Udało nam się to rozmnożyć. Nie jest to nic takiego codziennego, dlatego uważam, że jest to ciekawy materiał. Zerknijcie sobie na to, jak wygląda inkubator, na to, jak w ogóle to wszystko się odbyło. Mam nadzieję, że wszystkie te informacje, które zobaczycie dzisiaj, przydadzą wam się, więc zapraszam. Przed wami w tym momencie jest Grammostola pulchripes. Jest to dorosła samica. Jest to samiczka, od której jakiś czas temu, dość niedawno, wyjąłem kokon. Kokon ten jest udany, udany w stu procentach. Za chwilę wam go pokażę. W tym momencie tak delikatnie podłożyłem jej tam drewnojada, ponieważ mam nadzieję, tak jest, udało się, że go zaatakuje, ponieważ misją tak naprawdę teraz po udanym kokonie jest solidne odkarmienie takiej samicy. No i tutaj na szczęście się to udało i drewnojady naprawdę się do tego świetnie nadają. Także cieszę się podwójnie, bo taki drewnów daje sporą dawkę energii, pożywienia i takiej regeneracji. No ale tutaj, żeby za długo nie rozwijać się na temat samej samicy, to wam po prostu tak pokażę. Chciałem tylko powiedzieć, że ona tak naprawdę mega dużo razy kopulowała i mam nadzieję, że właśnie to jest efekt tego, że kokon wyszedł ładny. Zobaczcie, próbowaliśmy, to była data akurat jakaś tam na poprzedniej wylince, później była wylinka i tutaj mieliśmy styczeń, marzec i maj, także trzy kopulacje. Z tego co pamiętam, były to dwa różne samce. No a efekt końcowy tego cudownego rozmnożenia widzicie właśnie teraz. Myślę, że na oko może być tutaj ze trzysta nimf. To co widzicie tutaj to jest kawałek. No i to jeszcze pod spodem jest troszeczkę. Inkubuję je w bardzo prosty sposób, bez dogrzewania. Tak samo inkubowały się one w kokonie z samiczką w terrarium. I tak samo są inkubowane teraz, czyli użyty jest taki zwykły braplast, ten niski. Podłoże włókno kokosowe lekko wilgotne, papier, który regularnie zmaczam, tutaj gdzieś po brzegach, ale jest to naprawdę mała ilość wody. No i odkąd używamy tych braplastów z podwójną wentylacją, u mnie jak widzicie podwójna, yy, wolę tutaj mieć ładny przewiew powietrza. No i odkąd jest tutaj ta siatka antymuszkowa, no to generalnie nie mamy odpadów, jeżeli chodzi o inkubację, przynajmniej jeżeli chodzi o ataki ze strony muszek, bo wiadomo, że jakieś tam inne sytuacje mogą się zdarzyć. W trakcie takiej inkubacji, która akurat u Grammostola trwa bardzo długo, często pojawiają się tutaj takie e, grzybeczki, jakieś naloty na tym papierze, jest to zupełnie normalne, tutaj też to widzimy. Jeżeli jest to w takim stadium, jak widzicie tutaj, czyli jest tego stosunkowo niewiele dla całego pojemnika, to nic z tym tak naprawdę nie robię. Jeżeli ta ilość zacznie się dramatycznie zwiększać, to wtedy w całości ten papier, który tutaj jest, wyjmujemy, wkładamy nowy i po prostu maluchy przenosimy na nowy papier. Każdy dzień pracy tak naprawdę na hodowli zaczynam zawsze od sprawdzenia wszystkich inkubatorków, czyli takich właśnie braplastów czy jakichś innych pojemników.
I sprawdzam przede wszystkim to, czy tutaj gdzieś nie pojawiły się jakieś martwe nimfy. I tak jak widzicie, najczęściej tutaj, kiedy mamy jeden duży obszar zgromadzonych nimf, to zazwyczaj w takim obszarze nie znajdziecie za wiele jakichś dziwnych rzeczy, ponieważ nimfy trzymają się razem, a coś, co zazwyczaj pojawia się złego, jest po prostu wydalane z całej tej grupy i to zauważyliśmy już jakiś czas temu. I tutaj akurat widzę, w oko wpadła mi tutaj taka nimfa, dokładnie ta, którą teraz wziąłem. I jest ona, z tego co widzę, chyba niestety nieżywa, dlatego taką nimfę usuwam ze zbiornika, żeby nie wdały się tutaj jakieś roztocza. No i kochani, mam nadzieję, że taki krótki filmik przedstawiający tutaj zarówno samicę, jak i te maluchy, jej potomstwo, przybliży Wam troszeczkę to, jak wygląda w ogóle ten rodzaj, którym jest Grammostola, no i tutaj oczywiście gatunek Grammostola pulchripes. No i to, jak my opiekujemy się takimi nimfami na hodowli. Mam nadzieję, że jeżeli kiedyś Wy dojdziecie do momentu, że będziecie mieli rozmnożenie tego pająka, to będziecie na przykład mogli wykorzystać to, w jaki sposób przygotować jego inkubator. Ponieważ ten filmik nie wyszedł za długi, mam dla Was jeszcze dodatkowy materiał, taki bonusowy. Zerknijcie na rozpakowywanie jednej z ciekawszych paczek, jaka ostatnio do mnie przyszła. Będzie tam taki samczyk, który robi naprawdę efekt wow. Zobaczcie sami. Słuchajcie, dostałem dzisiaj jeszcze paczkę, która jest taki duży pojemnik i tutaj trzy małe. Zobaczcie w ogóle jakie pakowanie. Witaminy, jakieś witaminy D trzy, jeden mochbox. No ale pomijając to, najważniejsze, że pająki doszły żywe. Więc zaraz sobie to sprawdzę. Ale zaciekawił mnie ten samiec i chciałbym wam go pokazać, ponieważ często dostaję zapytania, skąd wziąć różowego pająka, czy tam fioletowego. No i słuchajcie, w tym pojemniku jest wielki samiec Pamphobeteus machalla i ten właśnie pająk jest różowo-fioletowy. Już wiemy, że żyje, jest naprawdę wielki i ładny, świeżutki widać. O, teraz troszeczkę odsłonił swój karapaks, no ale nie widać tego jakoś tam znacząco, więc zrobimy sobie jeszcze zbliżenia i pokażemy to lepiej. Jeszcze w międzyczasie sobie go tylko przerzucę do braplasta, tak żeby było łatwiej nad nim zapanować. No i lecimy ze zbliżonkami. No i teraz mamy to, co chciałem wam pokazać. Zobaczcie, różowe, taki X na karapaksie, super fioletowo-różowe odnóża. Tutaj akurat widać tylko jakby pierwszą część tych odnóży, że taka jest, ale ten samiec jest po prostu cały taki. Zobaczymy, czy jak poruszam pojemnikiem, czy będą się te kolory pokazywać. Tak, zobaczcie nawet jak on chodzi. Coś pięknego. Dorosły samiec, świeżutki, Pamphobeteus machalla. No i tym materiałem kończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczki, suby i widzimy się w kolejnych produkcjach. Dzięki, do zobaczenia i hej!